Mecz jeszcze przed jego rozpoczęciem okazał się sporym zaskoczeniem. W strój zawodniczy bowiem musiała wskoczyć trenerka.
Generalnie nie byłam przygotowana na to, żeby grać, bo nawet nie miałam żadnego stroju, ale całe szczęście udało się szybko zorganizować coś od Dominiki, ubrać sprzęt i bez rozgrzewki po prostu wejść na boisko, dlatego cieszę się, że, że mam zerowe konto i cieszę się, że też Dominika z boku z dziewczynami bardzo fajnie współpracowała i pomogła mi jakby ogarnąć to od strony trenerskiej.
Trenerka została zawodniczką, a zawodniczka została trenerką. No to posłuchajmy, jak to wyglądało z kolejnej perspektywy.
Przez wzgląd na, na niedopatrzenie ze strony lekarza odnośnie moich badań nie mogłam pomagać w bramce, jak to robię na co dzień, niemniej jednak najważniejsze jest dobro drużyny. Trenerka stanęła na wysokości zadania na bramce, a ja sta- starałam się stanąć na wysokości zadania jako trenerka. Mecz wygrany, także wszystko się dobrze skończyło.
Zespół pokazał się z dobrej strony, choć nad skutecznością z pewnością jeszcze trzeba popracować.
Ofensywnie potrafimy też zagrać i nie jesteśmy drużyną, która się tylko broni, tylko że też potrafimy zawalczyć o piłkę, wyjść z presją i gdzieś tam w tych strefach, w których jest założone, że mamy odzyskiwać piłkę, ją odzyskujemy. Faktycznie krótkie rogi, mimo że miałyśmy ich wiele, nie wykorzystałyśmy żadnego. W dużej mierze jest to spowodowane tym, że no, to boisko jest ciężkie do wykonywania krótkich rogów, ale to nie jest oczywiście wymówka. Natomiast no, na, zdecydowanie to jest aspekt, który musimy potrenować, bo e, no, szkoda tracić bramki, które można by zdobyć właśnie w tym stałym fragmencie gry.
Stresu było więcej przed meczem, jak podczas samego spotkania, dodaje prezes klubu.
Niedopatrzenie moje z badaniami, no niestety tak się bywa, tak bywa czasami, ale to skorygujemy, także niestety musieliśmy dzisiaj robić szybką zmianę. Stanęła nasza druga bramkarka Alicja Blaszkiewicz, nasz trener. Mecz się zakończył zwycięstwem i to jest najważniejsze, że trzy punkty są u nas.
Wynik jest konsekwencją naszej dobrej gry, zaznaczają zawodniczki.
Przeważałyśmy naprawdę w większości meczu, jeżeli chodzi o, o, o spotkanie, jeżeli można na nie spojrzeć, powiedzmy, biorąc pod uwagę jego całość. Myślę, że na pewno musimy po, y, poprawić nasze krótkie rogi. Miałyśmy ich dzisiaj dużo, niestety nie udało się zdobyć bramki bezpośrednio z tego stałego fragmentu gry, także myślę, że na pewno to jest na przyszłość do poprawy.
A czasu na poprawę tych niewielu mankamentów zbyt dużo nie ma. Już za tydzień bowiem dolnośląską drużynę czeka konfrontacja z mistrzem kraju.
Za tydzień gramy z mistrzem Polski, A Z S-em Politechniką. Myślę, że tutaj już będziemy w pełni gotowi do gry i, i, i efekt będzie równie dobry jak dzisiaj.
Spotkanie z A Z S-em Politechniką Poznańską w niedzielę dziesiątego października o godzinie trzynastej piętnaście także na stadionie Oławka na wrocławskich Niskich Łąkach.